Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Alleluja, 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 alleluja.
Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobra kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardził. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego ci nagroży faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych.
Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować, złożyć serdeczny Bóg zapłać księdzu proboszczowi za przewodzenie Najświętszej Ofierze, księżom koncelebrantom. Jak widzicie, związani są z górką niektórzy bardzo długo i zawsze ją na pewno mile wspominają. Jeszcze raz serdeczny Bóg zapłać i oczywiście odpowiednie życzenia do księdza arcybiskupa prześlemy. Jeszcze raz serdeczny Bóg zapłać na ręce księdza proboszcza.
Dziękuję także wszystkim za udział, za wspólną modlitwę, za Eucharystię. Niech Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wszystkich gości, absolwentów, nauczycieli, wszystkich, którzy dzisiaj tutaj przybyli. Zapraszamy jeszcze do tutaj zwiedzania.
No, pomarańczowy, Bardzo proszę o zajmowanie miejsc, bo godzina 13 już tuż, tuż. Rozpoczniemy, żeby tą dzisiejszą uroczystość. Bardzo proszę o powstanie. Poczet sztandarowy wprowadź sztandar Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Mysłowicach. Do hymnu. Dziękuję. Proszę usiąść. Mamy zaszczyt powitać szanownych Państwa na uroczystych obchodach jubileuszu 65-lecia Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 imienia generała Jerzego Ziętka w Mysłowicach.
A witają Państwa
Dorota Luber
i Jacek Kuralik.
Bardzo proszę o zabranie głosu dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych, pana Józefa Stolorza.
Dzień dobry Państwu. Miło mi powitać tak szanowne grono. Myślę, że będziemy witać bez oklasków, a ja postaram się wymienić co zacniejsze osoby, które zaszczyciły naszą uroczystość. Chciałbym powitać gospodarzy miasta w osobie pana prezydenta miasta Grzegorza Osyrę, Przewodniczącego Rady Miasta Bernarda Pastuszkę, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Edwarda Lasoka. Witam naczelnika Wydziału Edukacji Adama Pnioka wraz ze swoimi pracownikami. Serdecznie witamy naszego księdza dziekana Krzysztofa Kaszę, dziekana dekanatu mysłowickiego, jak również księdza proboszcza naszego Andrzeja Chnidę, który, jak wiecie, przeprowadził dzisiaj mszę, jak również księży katechetów, którzy u nas uczyli, a byli koncelebrantami dzisiejszej mszy. Trochę za wysoko mam ten mikrofon. Serdecznie chciałbym powitać starszego wizytatora do spraw obronnych Wacława Wójcika. Nie wiem, Wacek jest. I przejdziemy teraz do powitań gości, z którymi szkoła współpracuje, którzy również przez ten długi okres czasu zarówno służyli swoją wiedzą, swoimi warsztatami dla naszej młodzieży. Na początku chciałbym powitać pana dziekana Wydziału Informatyki i Nauki o Materiałach, pana profesora doktora habilitowanego Jana Ilczuka. Jego magnificencję rektora Górnośląskiej Wyższej Szkoły Pedagogicznej imieniem kardynała Hlonda, pana docenta doktora Wójcika, reprezentuje członek Rady Naukowej, pani docent doktor Gabriela Paprotna. Serdecznie witam naszego starszego cechu mysłowickiego, a zarazem prezesa Katowickiej Izby Rzemieślniczej, profesora doktora habilitowanego Jana Klimka, dyrektora oddziału Mercedes-Benz Polska w Sosnowcu, przy okazji naszego absolwenta pana Jana Palucha. Witam serdecznie prezesa firmy Wampol, z którym szkoła jest związana, pana Alojzego Wróbla, dyrektora filii Renault Pietrzak w Jaworznie, pana Tomasza Bienia, jest gdzieś to na samym końcu, jak również prezesa firmy Ford w Mysłowicach, członka komitetu organizacyjnego, czyli naszego kolegę Arkadiusza Wróbla. Cieszę się, że jest z nami komendant Miejskiej Powiatowej Straży Pożarnej, młodszy brygadier Krystian Bebło. Widziałem też dyrektora, czy jak się nazywa, <laughs> jeżeli chodzi o komendanta Straży Miejskiej, pana Leszka Siekańskiego.
Witam serdecznie wszystkich dyrektorów jednostek miejskich, w tym moich kolegów dyrektorów zespołów szkół, liceum, gimnazjum i szkół podstawowych, jak również przedstawicieli związków zawodowych. Wiem, że była pani Chomiuk, ZNP, nie wiem, czy jest prezes, ale jest pani wiceprezes Marta Zagrodnik. Serdecznie witam moich po prostu kolegów. Nie witam sponsorów, jako że sponsorzy są ciągle wywieszani, dlatego po prostu można dokładnie się przyjrzeć, kto. Serdecznie witam moich kolegów, nauczycieli, którzy pracowali w zespole szkół ponadgimnazjalnych i zaszczycili naszą dzisiejszą uroczystość. Jak również serdecznie witam absolwentów, którzy tak w sposób przyszli i zaszczycili naszą po prostu uroczystość. Oczywiście jest wśród nas młodzież, ale klas czwartych, którzy nie tylko oni, ale i inni się zaprezentują. Skoro jestem przy głosie, a wiem, że też nie lubię siedzieć na uroczystościach, na których się za dużo mówi, stąd chciałbym jeszcze Państwu przedstawić komitet organizacyjny obchodów 65-lecia. Komitet się powołał w ubiegłym roku i tak żeśmy wspólnie dążyli, oczywiście wśród absolwentów, czyli przeczytamy absolwentów, członków tego komitetu organizacyjnego. Jest z nami, nie ma z nami pana Klemensa Urbańczyka, ale to ze względu na chorobę. I następnie pan Edward Lasok, Leon Palka, Roman Michalski, Arkadiusz Wróbel, Zenon Ćwiek, Obląg Zwiór Monika, Jacek Turalik, Falecki Dariusz. Oprócz tego nie absolwenci, w komitecie pracowała pani doktor Dorota Luber, jak również przewodniczący Rady Rodziców Korepta Marian i moja skromna osoba. Odczytam dla Państwa list, który skierował przewodniczący Komitetu Obchodów Klemens Urbańczyk. Szanowny Panie Dyrektorze, z okazji tak wspaniałego